Jest bardzo dużo ludzi, dużo stoisk organizowanych przez koła gospodyń wiejskich, przez sołectwa. Naprawdę udana impreza. Możemy się zapoznać z produktami, kupić te produkty własnoręcznie zrobione, własnoręcznie ugotowane czy upieczone. I to jest piękne i tak być powinno i tej tradycji powinniśmy się trzymać. No mamy dzisiaj Niedzielę Palmową, zaczynamy oczywiście Wielki Tydzień, e, kończący się oczywiście zmartwychwstaniem naszego Pana, gdzie pokładamy wielkie nadzieje, że będzie nam razem wspólnie dobrze w naszych rodzinach, w naszych domach i tego Państwu życzę, oby te święta były naprawdę przyjemne, zdrowe i radosne. Pozwoliłem sobie, Szanowni Państwo, przygotować e, takie skromne podarunki, gadżecik taki świąteczny, słodycze dla dzieci w kształcie jajek, lizaków, e, plus do tego po e, kwiatuszku, żeby Państwu e, przypominały e, te kwiatki wiosnę, no i święta. I myślę, że, e, że przepraszam, nie myślę, tylko jestem bardzo zadowolony, żeście Państwo skorzystali z tych moich prezencików, żeście wszystkie prezenciki pobrali i dziękuję Państwu za to. Za to naprawdę jest to moją wielką przyjemnością, że mogłem się z Państwem podzielić. Dziękuję bardzo.